Buenas, witam serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor i wyjaśnię Ci w nim różnicę między temprano, mas temprano i antes. Zapraszam. Temprano znaczy wcześnie, wczesny i odnosi się do wczesnej pory dnia lub godziny. Możemy powiedzieć na przykład me levanto temprano a las 6:30 de la mañana. Wstaję wcześnie, o 6:30 rano. I gdybyśmy o tej porze chcieli do kogoś zadzwonić, ktoś z domowników mógłby nas powstrzymać, mówiąc es demasiado temprano, jest zbyt wcześnie. Mas temprano znaczy natomiast bardziej wcześnie, wcześniej, jest stopniem wyższym od temprano. Możemy na przykład powiedzieć tienes que salir más temprano que ayer. Musisz wyjść wcześniej niż wczoraj. Albo la primavera llega más temprano este año. Wiosna przychodzi wcześniej tego roku. Chcesz nauczyć się języka hiszpańskiego szybko i skutecznie? Zapisz się na intensywny kurs od podstaw hiszpański w 3 miesiące. Zajęcia odbywają się 2 razy w tygodniu, a do tego otrzymasz pakiet dodatkowych materiałów, jak gotowe notatki, audio nagrane przez Hiszpanów, dostęp do aplikacji z systemem powtórek, wideo z każdej lekcji oraz stały kontakt w grupie. Link jest w opisie tego nagrania. Antes natomiast możemy przetłumaczyć na przed, zanim lub nawet kiedyś i odnosi się do momentu, który nastąpił przed jakimś konkretnym wydarzeniem. Możemy powiedzieć na przykład volveré antes de anochecer, czyli wrócę przed zmierzchem. Albo antes no había tanto ruido en esta calle. Kiedyś nie było tyle hałasu na tej ulicy. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie codziennie publikuję ciekawe i przydatne zwroty. Nos vemos pronto!